Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony AleQ, witam was w kolejnym odcinku z DSJ4, witam was w kwalifikacjach do konkursu w Garmisch-Partenkirchen. HS140 rozpoczyna kwalifikacje oczywiście Johann Andre Forfang. No i pomyślnych lotów wszystkim życzymy. Zobaczymy. Forfang rozpoczyna, no jakby trochę więcej pewności siebie. 133 metry, dobry skok Forfanga. No i drugi numer już tradycyjnie też Naoki Nakamura, reprezentant Japonii. No i Nakamura dalej od Forfanga. 136,5 metra. No i trzeci numer to jest pierwszy z Polaków, Jakub Wolny. Zazwyczaj Polacy właśnie na skoczni w Garmisch-Partenkirchen wracali do gry, no ale Jakub Wolny ostatnie trzecie miejsce. Może to i lepiej. Może w pierwszej serii będzie lepszy skok. Kevin Bickner. Oj nie, to czarno widzę, choć nie. Wyłożył, ładnie wyciągnął ten skok. 134. No to też nie najgorsze. No i drugie miejsce, tylko za Nakamurą. No i drugi z Norwegów, Lindvik. O Jezu, Lindvik, coś ty zrobił. No to stracona. Stracona szansa właśnie. No niestety, tak bywa. Karl Geiger. Czekamy, jak daleko właśnie Karl skoczy. Karl Geiger, uwaga, Karl Geiger. Ładnie, bardzo ładnie Karl Geiger. 134,5. No i Niemcy troszkę może się obudzą. Simon Ammann, siódmym numerem startowym. Jak to mówią, czasem trzeba tak skoczyć, no ale zobaczymy, co następni na to Noriaki Kasai. Noriaki wysoko, ale to jest skok na trzecie miejsce w tej chwili. Zobaczymy. Dawid Kubacki. Już sunie po najeździe i wyszedł z progu. Uwaga, uwaga, uwaga. Daleko, daleko. Brawo. Ale niskie noty za styl. Strasznie niskie noty za styl. No trzecie miejsce na razie Dawida. Daniel Andre Tande, kolejny Norweg.
I bardzo dobry skok Norwega. To jest na drugie miejsce, no. Polak nawet dał 20 notę. No ale nie ma co się dziwić, skok był dobry. No to Filip Sakala przed nami. No, Czech też ładnie. No to już jest inna totalnie skocznia niż w Oberstdorfie. Tu można spóźnić lekko ten skok, a można z tego wyciągnąć naprawdę niesamowicie. Sakala szósty. Nie najgorzej. Timi Zajc. Timi Zajc ładnie daleko, przepiękny lot. I mamy, nie mamy lidera. Drugie miejsce Timiego. Przegrywa jednak z Nakamurą. No to Stefan Laje. Oj nie, Stefan Laje psuje chyba. No, psuje swój skok. W kwalifikacjach na pewno. 11. miejsce, tylko 129 metrów. No trudno się mówi. Halvor Egner Granerud. No, to skok był dobry. Graneruda myślałem, że się zniechęci po tym ostatnim konkursie. No ale trzeci ma taką samą notę. 135,5. No i już sunie Konstantyn Szmyd. Konstantyn Szmyd, nie, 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 jeszcze raz nie. 12 dopiero miejsce Niemca, tuż przed Laje. No i Władimir Zografski. Oj, Władimir nowym liderem w kwalifikacjach. 137 metrów w bardzo dobrym stylu. No i nota 138,1. Prowadzi. Brawo. Junshiro Kobayashi. Jak Junshiro mocno w klasyfikacji już spadł, no. No, ale ten skok dobry. Miejsce ósme, 134,5 metra. Brawo dla Japończyka. No i Andreas Alamomo. Też nie radzi sobie coś Alamomo od jakiegoś czasu. Ma problemy i widać to się nawarstwiają te problemy. Teraz przy wyjściu z progu już są nawet 14. dalekie miejsce Alamomo. Tilen Bartol. Pięknie zaczął Słoweniec ten sezon, no ale z konkursu na konkurs coraz większe wypalenie, no i teraz skacze widać na jakim poziomie, no.
18. przedostatnie miejsce, tylko Lindvik gorzej od niego. Alex Insam. Reprezentant Włoch. Ładnie, ładnie. 12. miejsce Włocha, to nie jest złe miejsce. Skok był dobry. Robert Johansson. Oj nie. Kwalifikacje no słabe dla Johanssona będą. Trzeba będzie się postarać w pierwszej serii. Kamil Stoch. Oj, u Kamila to samo. Kwalifikacje będą słabe. Spadł z progu po prostu. 17. miejsce Kamil. Markus Eisenbichler. No, Markus nieźle. Miejsce szóste Markusa. Tuż przed Geigerem właśnie. No i kolejny z biało-czerwonych Aleksander Zniszczoł. Ładnie Olek Zniszczoł, postarał się, ale 13. miejsce. Niestety wyżej nie dało się. Na razie Dawid najwyżej 8. Ryoyu Kobayashi z 25 numerem startowym. Też ładnie postarał się z tą odległością 134, Niemiec nawet 20 dał. No i siódme miejsce Japończyka na chwilę obecną. Anże Semenić. Semenić, oj ładnie, brawo. Szóste miejsce Słoweńca, Zajc czwarty, więc ta dwójka chociaż się spisuje. Jewgenij Klimow. Oj, może być nowy lider w kwalifikacjach i tak też się dzieje. 0,6 punktu przed Zografskim Klimow. Brawo! Filip Aschenwald. No, średni ten skok. Miejsce 14 dla Aschenwalda. Więc średniakowy ten skok był. Mackenzie Boyd Klaus.
Oj, będzie wysoko. Brawo. Trzecie miejsce, 136 metrów. Bardzo dobra odległość, bardzo dobra nota. Bić brawa wystarczy. Clemens Leitner. Leitner, Leitner, no. No nie był dobry skok. 20. miejsce Leitnera dopiero. Albo aż. Casey Larson. No nie zwalnia tempa, młody Amerykanin. I proszę bardzo, dzisiaj również 8. miejsce jak na razie. Bickner 18, więc w kwalifikacjach Bickner na pewno gorzej będzie od niego. Piotr Żyła. Oj nie. Też słabiutko. 24. dopiero miejsce Piotrka. Nieładne miejsce. Michael Hayböck. Hayböck. Ładnie. Jeszcze jakby się mocniej położył na te narty, mógł jeszcze dalej skoczyć. 134,5. 14. miejsce Austriaka. No i Michał Nazarow. Oj, trzeba bardzo daleko skakać tutaj, nie ma co. Nazarow starał się, ale dopiero 23 miejsce, kiedy to Klimow prowadzi. Eetu Nousiainen. No, Eetu daleko. 11 miejsce dla Eetu. Brawo. Niko Kytösaho. Reprezentant Finlandii oczywiście. Ale ile tutaj skoczy Kytösaho? Daleko, czyżby nowy lider? Tak jest, 139,2. Wystarczyło na Klimowa. No i Finn aspiruje tutaj do naprawdę. Richard Freitag teraz. Ostatnio no nie było szału. No i dzisiaj też w kwalifikacjach nie ma szału. 20 dopiero 8 miejsce. Maciej Kot. To Maciej Kot coraz to lepiej sobie radzi. No i czekamy już na te zwycięstwa, Maciek. Na razie widać, że Garmisch-Partenkirchen jest dla niego dobrym miejscem. Trzecia lokata Maćka. Dobra pozycja będzie. Robin Pedersen. Robin Pedersen! No i mamy nowego lidera. 138,5. No i lider 139,8. 0,6 punktu, choć 2 metry dalej od Niko skoczył. Ale noty zdecydowały, że tylko tyle. Kilian Peier.
No, słabiej Kilian. 20 dopiero siódme miejsce. Naprawdę trzeba tu daleko skoczyć. Peter Prevc. No, kwalifikacje zepsute Prevca. No ale wiemy, że to konkurs się liczy, a nie kwalifikacje. Stefan Hula. Też dla Stefana to nie będą udane kwalifikacje. Będzie bardzo ciężka para. Na razie 36 miejsce. Daiki Ito. Daleko Daiki, brawo. Szóste miejsce Ito, ale Ito w ogóle widać, że jest w dobrej dyspozycji. Stefan Kraft. No, Kraft mógł dalej skoczyć. 23 miejsce. No, będzie taka ciekawa para. I Wiktor Polasek. Wspomniałem, że mamy tu przecież dwóch jeszcze Czechów. Między innymi Polasek, teraz 32 miejsce Polaska. Jeszcze jeden Japończyk, Yukiya Sato. Też tak w tą samą dziurę 21 miejsce Japończyka. No i Roman Koudelka. Bardzo ważny skok Romana. No ale nie jest to tak odległy skok. 24 miejsce Czecha. No i zostało jeszcze trzech. Schlierenzauer, Herl i Huber. Każdy z nich powinien się postarać. Schlierenzauer już zawiódł 31 miejsce. No, z jednej strony zawalił, z drugiej strony może będzie miał lepiej. Jan Herl. Herl też za mocno chyba się położył na te narty. Dokładnie. 31 miejsce. Tuż przed Schlierenzauerem. No i został ostatni. Daniel Huber. Póki co jest liderem Pucharu Świata. Ale czy tak zostanie? To się okaże.
Na razie widać, że ładny skok, na które? Na 15. miejsce Hubera, więc tak się kończą kwalifikacje. Kwalifikacje wygrywa Robin Pedersen przed Niko Kytosaho, trzeci jest Jewgenij Klimow, czwarty Maciej Kot, piąty Władimir Zografski, szósty Daiki Ito, siódmy Mackenzie Boyd-Clowes, ósmy Naoki Nakamura, dziewiąty Halvor Egner Granerud, dziesiątkę zamyka Timi Zajc. Różnorodność reprezentacji tu jest niezła. No, a na ostatnich trzech miejscach Wolny, Bartol i Lindvik. Tak to wygląda. No i będziemy czekać, oczekiwać na tą pierwszą serię, ale to by było na tyle w dzisiejszych kwalifikacjach. Jutro odbędzie się konkurs oczywiście, a ja was żegnam w tym momencie, więc jeżeli odcinek wam się podobał, nie zapomnijcie o ocenie. Łapka w górę, jeżeli tak, łapka w dół, jeżeli nie, komentujcie, subskrybujcie kanał i widzimy się już jutro w Gapa na konkurs indywidualny turnieju czterech skoczni. Trzymajcie się, na razie, pa pa i hej!